Jak tam Andrzeje po Andrzejkach?
Nie warto było, kur...
Black Friday, Black Friday, Black Friday. To wszystko, co wydarzyło się w tym tygodniu w technologii. Dziękuję, dobry wieczór. Właściciele blogów technologicznych jak się cieszą, że ruch taki w ten Black Friday największy w całym roku pewnie, bo czytelnicy doceniają szczerość. Że choć raz w roku te portale nie udają, że opisują technologię, tylko z otwartą przyłbicą robią to, co robią przez cały rok, czyli naganiają sprzedaż. Ale schowajcie swoje tępe dzidy, panowie, nie będę was atakował dzisiaj. Bo wiem, że w Stanach jest tak samo, wiem, że na wielkich portalach w Polsce też jest tak samo. Wchodzę sobie na pierwszy lepszy Onet w piątek i trzy artykuły na głównej atakują mnie tym, że mam sobie coś tam kupić. To nie są reklamy, to są artykuły. A ja już mam buty, ja mam za dużo butów. Nakupowałem tyle tych butów, w ogóle nie wiem po co tyle kupiłem butów. I jeszcze do tego jestem głupi, bo żadnych nie kupiłem w Black Friday, a tak to bym sobie przynajmniej zaoszczędził. W 2018 roku, czyli w poprzedni Black Friday, ceny w polskich sklepach z okazji Black Friday spadły średnio o 3,5%. To jest średnia, która oznacza, że promocji było ciut więcej niż podwyżek. No i gdybyśmy z jakiegoś niewyjaśnionego powodu nadal trzymali się butów, to gdybym chciał kupić w Black Friday buty powiedzmy za 300, to zaoszczędziłbym 10 zł. Natomiast sprzedawcy w Czarny Piątek w zeszłym roku zarobili 45% więcej niż w każdy inny dzień listopada. Nie znam jeszcze danych z tego roku, ale prawdopodobnie będą podobne, a zatem wnioski nasuwają się same. My, klienci, znowu zyskujemy, a biedni sprzedawcy są w dupie. Jak ci się nie podoba, to możesz sobie... No właśnie, co se mogę? Mogę sobie założyć okulary do VR-u i zostać ruską krową? Jaka jest otaczająca cię rzeczywistość, kiedy jesteś krową w Rosji? No taka, że nawet ci się nie chce dawać mleka. I tu wkracza technologia. I wcale nie chodzi o to, że cię wydoi. To znaczy będzie próbować, ale nie bezpośrednio. Okulary VR, które Rosjanie dostosowali do krowich łbów i sposobu ich widzenia, wyświetlają przed oczami krów piękny świat z ładną pogodą, rozległą zieloną łąką. Generalnie zupełnie coś innego niż to, co na co dzień widzą te biedne zwierzęta. Efekt jest taki, że krowy wykazują mniejszy niepokój i generalnie mają lepsze samopoczucie. I być może będą również z tego powodu dawać więcej mleka, ale póki co takiej tendencji nie zaobserwowano. Być może warto byłoby wypuścić te krowy na jakąś ładną łąkę, ale skąd wziąć taką łąkę w Rosji, a poza tym jakby te krowy wyglądały z okularami do VR-u na łące, no jak idiotki. Pamiętacie mój film o słuchawkach Sony? Tych, których nazwy nie jest w stanie zapamiętać nikt. Narzekałem wówczas, że nie mają regulacji głośności i ludzie z Sony, którzy subskrybują mój kanał, stwierdzili, że zrobią update softu. No co, naprawdę? Stwierdzili, że zrobią update softu. I dodali do swoich słuchawek możliwość sterowania głośnością i mógłbym to sprawdzić, gdybym miał te słuchawki, ale ich nie mam, ale za to mam kumpla Piotrka, który je ma.
I takie jednokrotne Dotknięcie powoduje, że dźwięk sobie rośnie i tak rośnie o 3%, a jak przytrzymacie, to zacznie spadać. I on spada tak trochę wolniej, ale musicie dłużej przytrzymać. I co? Ustawiacie sobie wszystko jak chcecie w aplikacji, prawa czy lewa, czy w obydwu macie sterować tym głośnością za pomocą dotyku. No i tyle. Działa całkiem sprawnie, więc spoko. Apple tego nie ma. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Hej!
Dzięki Piotrek, pewnie, że pomogłeś wpędzić mnie w kompleksy, że... W ogóle miałem takiego doła w piątek, że nie kupiłem sobie żadnego gadżetu z okazji czarnego, w ogóle niczego sobie nie kupiłem z okazji Czarnego Piątku, że w sobotę wlazłem na Indiegogo, a tam gadżet dopasowany do moich możliwości umysłowych i stadium rozwoju. Fidget spinner, który nie tylko się kręci, ale także lata. Latający fidget spinner. Co za gówno. Kupiłem 3. Mają dojść przed świętami. Mocno w to wierzę. Podobnie jak mocno wierzę w rozwój TikToka. Po tym jak powiedziałem kiedyś w Tech Weeku, że warto pojawić się na TikToku, pojawiło się tam mnóstwo ludzi, którzy sprawili, że ludzie młodzi, którzy dotychczas używali TikToka, poczuli się nieswojo. No bo oglądasz sobie, nie wiem, chińskie tańczące nastolatki, a nagle pojawia ci się Tomasz Karolak i nie wiesz, czy oglądasz nadal TikToka, czy to są sceny wycięte z rodzinka.pl. Ale znalazłem typa na TikToku, którego do rodzinki powinni zatrudnić. Bus Driver stał się moim ulubieńcem po tym, jak jego profil podesłał mi Bartosz. Dzięki Bartek. No i dzięki Bus Driver za niebanalne filmy. Ucięliśmy sobie z Bartkiem pogawędkę na temat tego, dlaczego ten Bus Driver nas zafascynował. Moim zdaniem dlatego, że jest jak TikTok, jest prawdziwy. W przeciwieństwie do Instagrama, który jest jak te okulary VR zakładane na łby ruskich krów. A TikTok jest ich rzeczywistością, jest betonem, który może jest zimny i brudny, ale prawdziwy. I na pierwszy rzut oka, ucha i mózgu wydaje się, że mało co jest w stanie tego prawdziwego TikToka zatrzymać w rozwoju. Przecież Mark Zuckerberg zrobiłby wszystko, żeby TikTok stracił popularność na rzecz Instagrama i umierającego Facebooka. Tylko nie za bardzo wiadomo, kto mógłby przyjść mu z pomocą. Otóż niespodziewanie w ostatnim czasie przychodzą mu z pomocą sami Chińczycy. Wiem, że to może się wydać wam pokręcone, ale historia jest wciągająca. Ta 17-latka jest tiktokerką, która została zablokowana przez TikToka, ponieważ protestowała w swoich filmach, które wyglądają na make-upowe tutoriale, ale nimi nie są, przeciwko złemu traktowaniu Ujgurów przez chiński rząd. Ujgurzy to ta mniejszość muzułmańska, która delikatnie mówiąc nie ma w Chinach lekkiego życia. I jeżeli oglądaliście Technologiczny Koniec Świata, to wiecie, że jakakolwiek społeczność, która deklaruje najmniejszą chociaż odrębność, ma w Chinach przerąbane, bo jest traktowana jako zagrożenie dla partii. Podobna sytuacja, choć nie tak zła oczywiście jak na terytorium, które zamieszkują Ujgurzy, jest w Hongkongu. Pamiętacie pewnie, że kiedy jeden z menadżerów NBA wypuścił tweeta wspierającego protestujących w Hongkongu, NBA wystosowało oficjalne przeprosiny w stronę chińskiego rządu, a tweet tego menadżera zniknął prawie szybciej niż się pojawił. Generalnie chiński rząd nie jest szczególnie odporny na krytykę swoich działań. Dlatego tak ważna była deklaracja TikToka jakiś czas temu o tym, że mają siedzibę w Kalifornii i na ich działania nie wpływa żaden rząd, a tym bardziej chiński.
No, czyli super. Jak w takim razie TikTok tłumaczy bana dla tej TikTokerki? Oficjalnie została zawieszona za ten film, na którego końcu pojawia się Osama Bin Laden. Wiarygodne tłumaczenie. Osama Bin Laden był terrorystą, szczególnie w Stanach jest bardzo źle kojarzony. Dziewczyna oczywiście twierdzi, że to był element czarnego humoru, ale TikTok mógł to zrozumieć inaczej. Rzecz wyjaśniona. Gdyby nie fakt, że TikTok postanowił publicznie przeprosić dziewczynę za zawieszenie jej konta. I to było głupie. Chińczycy mają niby wprawę w propagandzie, ale jeszcze muszą się długo uczyć od Amerykanów. Amerykańska propaganda dostała wiatr w żagle. Ta sama propaganda, która od miesięcy chiński szpiegostwo i całe zło tego świata umieszcza w jednym zdaniu, rozdmuchała na cały świat informację o tym, że chiński portal, w ogóle to jest chiński portal powiązany z chińskim rządem, nie zapewnia wolności słowa i Mark Zuckerberg zaciera ręce w swoim jacuzzi. No, bo przecież Facebook i Instagram to jest ostoja wolności słowa. Tam jak ktoś jakieś niepopularne politycznie hasła głosi, to sobie może je głosić do woli. Czy wyjdziemy jeszcze dziś z tego politycznego bagienka, w które nas wciągnąłeś, Jakubie? Tak. Przechodząc do firmy, która również jest chińska, czyli Huawei'a. Huawei, jak pamiętacie, po aferze w Stanach i banie na usługi Google'a zanotował spadek sprzedaży na poziomie 40%. I wniosek z historii Huawei'a jest prosty. Amerykanie wciąż mają moc uwalania chińskich firm nie tylko na swoim rynku, ale światowo. I jeżeli teraz jest afera wokół TikToka, to znaczy, że tam też być może nie będzie w najbliższym czasie kolorowo. Kto wie, może nawet Tomasz Karolak usunie konto. Ale wracając do Huawei'a. Mate 30, ten Mate 30 bez usług Google'a wchodzi do Polski. Nie wiadomo, kiedy będzie dostępny w sprzedaży, ale premiera już w przyszłym tygodniu. Po tym wszystkim, co mówię w tym programie o Chinach i Chińczykach, spodziewam się jakichś 4 zaproszeń i to VIP-owskich na tę premierę, bo oczywiście Huawei nie jest tak samo jak TikTok powiązany w żaden sposób z chińskim rządem. Natomiast będę oczywiście obserwował, jak rozwija się system Huawei'a, bo jak wiecie, Huawei buduje swój własny system, który ma zastąpić sklep Play na ich smartfonach. I moim zdaniem, znając Chińczyków, będzie się rozwijał szybko. I kibicuję, bo uważam, że konflikt między Chinami a Stanami Zjednoczonymi nas, użytkowników, stawia w tym samym miejscu, gdzie stoją ruskie krowy. No a co robią Amerykanie, kiedy nie walczą z Chińczykami? No, walczą sami ze sobą. Po tym jak zaprojektowany w jednym z amerykańskich przedszkoli nowy samochód Tesli został zestawiony z Fordem F-150 i wygrał w starciu, które można określić jako przeciąganie liny holowniczej, wiele osób stwierdziło, że ten pojedynek był nieuczciwy. Że Tesla jest cięższa, a paka Forda była pusta, więc to nie jest kwestia mocy, a fizyki i tarcia. Zauważył to m.in. amerykański astrofizyk Neil deGrasse Tyson.
Którego książkę mam dzisiaj dla Was w ramach współpracy komercyjnej z wydawnictwem Insignis. W sensie pieniądze za to dostaję, że Wam o tym mówię, ale zapytałem na Instagramie, czy jesteście zainteresowani. Jesteście. Astrofizyka dla młodych zabieganych. To jest propozycja dla młodszych. Była 2 lata temu wydana Astrofizyka dla zabieganych. Ta jest dla młodszych, więc jeżeli jesteście młodsi albo macie jakichś młodszych do obdarowania, to jutro, czyli w poniedziałek, na moim Instagramie będzie super łatwy konkurs i 10 sztuk tej książki do wzięcia. Wracając do pojedynku Forda i Tesli. Człowiek z Forda napisał Muskowi na Twitterze, żeby ten wysłał Fordowi swoją nową Teslę i oni przeprowadzą w Fordzie porządny test. Musk się zgodził. I wtedy ludzie z Forda oświadczyli, że nie muszą nikomu niczego udowadniać i że skupiają się na obsłudze swoich klientów bez względu na to, co inni mówią na ich temat. Czyli był to zwyczajny troll, z którego ludzie z Forda się niechlubnie wycofali. Szkoda. To zupełnie inaczej niż Gal Anonim, który pod moim filmem na temat głośnika IKEA, który pojawił się w tym tygodniu we wtorek na kanale, napisał: Przyjąłem to wyzwanie. Gal niestety usunął swój komentarz, ale miał do tego prawo. Natomiast napisał do Mateusza. I całkiem możliwe, że na naszych oczach stworzy się historia polskich głośników audio tworzonych przez Gala Anonima. Historia jest dziś i jutro i pojutrze. Historia jest przed nami, napisał kiedyś Władysław Bartoszewski i trudno się z nim nie zgodzić. Przed nami historia nadchodzącego tygodnia. I mam nadzieję, że dla was i dla mnie też, że dla nas będzie to historia znośna. Do zobaczenia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.